Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Cities Skylines. No i tak jak możecie zobaczyć, ee, troszeczkę mam więcej kasy, to dlatego, że po prostu zostawiłem sobie troszeczkę e, czas przyspieszony od, od poprzedniego odcinka, no i też sobie e, troszeczkę dodałem kilka szczegółów w tym miejscu, ale do tego przejdę za chwileczkę, ponieważ e, dzisiaj będę chciał się zająć e, udoskonaleniem naszej nowej e, doliny. Na razie też tych nazw nie zmieniałem, będę musiał je ponazywać jakoś, ale to myślę, że za niedługo. Właśnie, tutaj jeszcze musimy dostawić nowe wysypisko śmieci, a to dlatego, że te już jest pełne. I problem będzie z tym taki, że dopóki nie będziemy mieli spalarni, to nie będziemy się mogli tego pozbyć, a żeby zdobyć spalarnię, to musimy odblokować, no jeszcze sporo musimy podblokowywać, bo musimy mieć chyba nawet aż siedem tysięcy mieszkańców. No właśnie, siedem tysięcy mieszkańców i odblokowujemy sobie wtedy spalarnię. Do tego jeszcze musimy sobie troszeczkę poczekać. Myślę, żeby sobie wziąć, nie wiem, czy nie było, było to dużo lepsze, żebym sobie wziął teraz i ustalił coś takiego, że mam wszystko odblokowane, bo jest taka możliwość i wtedy naprawdę byłoby dużo, dużo lepiej. Na pewno by się grało, bo mógłbym już wszystkie rzeczy mieć podblokowane. Chociaż na razie na ten pierwszy sezon z tej gry wolałbym na razie mieć tutaj zrobione samą podstawkę, a w kolejnych sezonach już po prostu będziemy sobie grali grubo na modach, bo naprawdę modów jest w tej grze pełno i one naprawdę fajnie urozmaicają tą gierkę. Dobra, może przejdźmy może na razie w te miejsce, co tutaj zrobiłem. W tym miejscu. W, w tym miejscu mogę sobie wejść, nie, w dekoracjach chyba to było i w tym miejscu są takie fajne różne dekoracje, które oczywiście sobie zacząłem stawiać w tym miejscu i tak to się prezentuje przy tych fajnych ścieżkach. Tutaj mogą sobie ludzie chodzić, tutaj są jakieś sklepiki, tutaj też sklepiki, tutaj są stoliki z szachami, tutaj zwykłe stoliki, tutaj oczywiście jest wejście i co to w ogóle jest? To mogę sobie oczywiście usunąć. I coś takiego w tym miejscu jest zrobione i standardowo, jak to u mnie musi być, jakieś fajne drzewka przydałoby się tutaj wstawić, więc no myślę, że możemy zaczynać tutaj się tym zajmować. Tylko na razie może to jakieś drzewko, tutaj też widzę, że drzewka nie mogę wstawić, bo tutaj jest miejsce zajęte, szkoda, ale oczywiście to jakieś takie drzewka. Czekajcie, weźmy sobie może te drzewka, o właśnie. Troszeczkę tych drzewek sobie weźmiemy, wstawimy tutaj. Tak na przemian będziemy to wstawiali sobie z tymi drzewami, bo te drzewa też są naprawdę duże.
I naprawdę, naprawdę fajnie ze sobą się łączą. Czy tutaj wstawimy jeszcze jedno? Wstawimy jeszcze jedno drzewko. Coś takiego powinno być. Tutaj niech też będzie coś takiego zasłoniętego. O, w tym miejscu. Tutaj wokół tego to może zrobiłbym jakieś takie delikatne krzaczki. Coś takiego może, coś takiego, o. W tym miejscu bym zrobił coś takiego. Dobra, żeby było takie delikatnie. A w tym miejscu już myślę, że możemy sobie walnąć na przykład takie drzewko. W tym miejscu na wejściu też możemy sobie uderzyć kilka drzewek i weźmy sobie jeszcze jedno takie drzewko postawmy w tym miejscu. I to naprawdę zaczyna się prezentować naprawdę fajnie, ten mały park własnej roboty. Jestem ciekawy, czy on działa też tak jak taki park na przykład, gdzie to jest? W tym miejscu, że są szczęśliwsi ludzie. Ogółem też nie wiem, czy to było już w poprzednim odcinku, że dodaliśmy sobie tutaj kort do tenisa i boisko do koszykówki. Oczywiście tak jak możecie zobaczyć, oni sobie tutaj na spokojnie grają w tą koszykówkę, a tutaj sobie grają w tenisa. W ogóle ile osób to odwiedziło w ostatnim tygodniu? piętnaście, czyli jacyś tam ludzie oczywiście tutaj chodzą. No i też zapomniałem jeszcze tutaj z-, zrobić coś takiego, ponieważ ktoś napisał mi, że pomimo tych ścieżek tak i tak mi to dużo nie daje, ponieważ, ponieważ na przykład tak jak zobaczycie tutaj mamy ścieżkę, to tak i tak oni muszą iść w te miejsce i przejść przez pasy, więc przydałoby się tutaj zrobić pasy, żeby oni mogli sobie przechodzić tutaj, a do tego będzie oczywiście potrzebny mi mod. Tak więc tutaj myślę, że też modzik na pewno będzie musiał wlecieć na rysowanie pasów, tak samo tutaj, czy też na przykład w tym miejscu, żeby sobie zrobić też pasy jakieś. No i też o to właśnie chodziło też w tych autobusach, żeby robić autobusy przy skrzyżowaniach, ponieważ wtedy oni będą wysiadać i od razu mają przejście sobie dla pieszych, a tak, tak na przykład z tego miejsca tak i tak muszą sobie przejść naokoło, na przykład do tego domku i muszą sobie wtedy przejść naokoło. Nie, albo na przykład do tego domku muszą sobie wtedy przejść naokoło i tędy, ponieważ tak jak ładnie ktoś tam napisał w komentarzu, że oni nie mogą sobie przebiegać przez tą ulicę. No i w sumie to jest racja, więc po prostu ten mod będzie u mnie obowiązkowy, żeby go sobie dodał. Dobra, może zajmiemy się może teraz tymi ścieżkami, bo jak możemy zobaczyć, to te ścieżki takie puste są strasznie, więc bez zbędnego gadania weźmy sobie może na razie te drzewka. O, i tych drzewek sobie kilka nastawiamy tutaj. Eee, czy naprzemiennie już z tamtymi? No na razie nie, na razie nie. Na razie sobie nastawiamy tylko i wyłącznie te drzewka. Zobaczymy, jak one fajnie będą tutaj się prezentowały. Coś takiego, coś takiego. I myślę, że możemy je porobić po prostu tylko i wyłącznie wzdłuż tych ścieżek, coś takiego. Niech będzie coś takiego. Mm, tutaj oczywiście nic postawić nie mogę, ale już w tym miejscu jak najbardziej y, mogę to wstawić. Dobra, tutaj stawmy jeszcze kilka y, tych drzewek. Coś takiego, coś takiego. Ok, i w tą stronę teraz musimy sobie pocisnąć. Tutaj, tutaj. I jeszcze jest jedno drzewko w tym miejscu. Tutaj też tak standardowo sobie postawimy drzewka wzdłuż tej ścieżki. Oczywiście drzewka to są mega, mega tanie, więc na spokojnie możemy sobie ich nastawiać naprawdę dużo, a przy okazji przez to, że my sobie to stawiamy, no to czas leci i nam zarabia pieniążki, więc to mnie bardzo, bardzo cieszy. Dobra, nastawmy sobie jeszcze tutaj i naprawdę będzie to już fajnie sobie wyglądało. To w ogóle jest jakaś górka, a te drzewka tak średnio łagodzą tą górkę, więc mam nadzieję, że to będzie jakoś ładnie sobie wyglądało. Dobra, jak to teraz wygląda? No powiem wam, że wygląda to dużo, dużo lepiej. Tutaj jest troszeczkę tak pusto, bym powiedział. I czy chcemy w tą stronę? Może tutaj zrobimy troszeczkę inaczej. Czy chcemy te sekwoje? No nie, no te sekwoje to troszeczkę za duże. Możemy w sumie pobrać sobie takie choineczki wzdłuż tutaj tej szkoły, żeby ładnie sobie one tutaj się prezentowały. Jak tako, jako tako, że to jest taki, można powiedzieć, żywy płot, że one tutaj rosną i oddzielają po prostu teren szkoły od terenu prywatnego tych domków. Chociaż tak średnio można powiedzieć, że to oddzielają, ale powiedzmy, że wiadomo, każdy wie, o co tutaj chodzi. Dobra, w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu jest to naprawdę, naprawdę fajnie zrobione. A co teraz z tym miejscem? To jest dobre pytanie. Co można zrobić z tym miejscem? Można w sumie wstawić tu jakiś ogromny kamień. Tylko że jak chcę ogromny kamień, to muszę iść sobie w te obiekty. Można kupić nowy kawałek ziemi. Zostawcie mnie już w końcu z tą ziemią, bo zaraz się zdenerwuję i w ogóle nie będę kupował tej ziemi nowej, bo ciągle mi oni trąbią, że kup nowy kawałek ziemi, kup nowy kawałek ziemi. Nie wiem, czy da się wyłączyć w ogóle te powiadomienia pomocne, chociaż no nieraz one są faktycznie pomocne. O kurde, jakie fa... Oho! Zarąbiste są te skały niektóre. E, tylko, czy jest jakaś taka... <laughs> Wszystko jest takie wielkie. W sumie to fajnie by wyglądało. No ale nie, no tutaj to nie pasuje. E, zobacz może na te sekwoje. Może któraś z tych sekwoj będzie jakaś ładna. W sumie możemy zrobić coś takiego. Mm, tylko że tak, tak tutaj nikt nie będzie mógł przychodzić, więc zróbmy coś w tym stylu. I jakieś może tutaj roślinki niech będą. Na przykład w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Tutaj oczywiście już nie mogę tego rysować, bo nie jest to mój teren. Wiem, że też jest jakiś mod na to, że możemy sobie angażować na terenie takich na przykład budynków, co jest naprawdę, naprawdę świetne. Ale tego moda oczywiście też nie mam. I teraz zobaczcie, jak to od razu się różni w tym miejscu. Naprawdę, naprawdę jest ogromna, ogromna różnica. A w tym miejscu to możemy sobie po prostu wrzucić coś takiego. Weźmiemy sobie te drzewka, bo one są naprawdę, naprawdę ładne. I sobie zrobimy taki mini lasek, bo tak i tak tutaj nic ciekawego chyba zrobić nie mogę w tym miejscu. Więc coś takiego, tutaj jeszcze coś takiego. Tutaj i tu widzę, że jeszcze jest jedno miejsce na takie fajne drzewko. Tutaj widzę, że nawet się jedno drzewko zmieści i naprawdę fajnie będzie to w tym miejscu wyglądało. Dobra, wstawmy jeszcze może kilka takich drzewek. Coś takiego, coś takiego. Tutaj już widzę, że nie mogę. I teraz możemy sobie zobaczyć, tutaj jeszcze możemy powstawić jakieś drzewka. Też się na pewno przydadzą. Zobaczcie, jak to fajnie naprawdę wygląda. Taki przy sklepie takie fajne drzewka. Tu jeszcze by się przydały te drzewka wstawić, no ale one już, zobaczcie, one już wtedy nachodzą na beton tutaj koło szkoły i nachodzą też na sklep. A tego bym nie chciał, to wtedy będzie brzydko sobie wyglądało, ale w tym miejscu jak najbardziej fajnie one się tutaj prezentują. Mamy już dziewięćdziesiąt tysięcy, dziesiątą minutę odcinka, więc naprawdę, naprawdę wysoko, a my na razie właściwie nic nie zrobiliśmy takiego ciekawego. Więc może na razie zastopujmy już ten rozwój kolorowy naszego, w sensie kolorowy, no po prostu rozwój naszego miasta, jeżeli chodzi o wygląd, a zajmijmy się funkcjonalnością tego miasta i na razie trzaśniemy sobie nową ulicę. Tutaj sobie troszeczkę wydłużymy. Będę chciał też wydłużyć sobie w tym miejscu gdzieś dotąd. To będę chciał pocisnąć gdzieś dotąd, a tutaj oczywiście taką krzywą linią sobie zaokrąglimy i wtedy fajnie będzie tutaj wyglądało coś takiego. Tutaj oczywiście klasyczną siateczkę będę chciał sobie zrobić, taką najprostszą, jaka jest możliwa, więc oczywiście bierzemy sobie proste linie i robimy sobie siateczkę w te miejsce. Tutaj tak samo, bo oczywiście domki będę chciał sobie budować na trzy, co powoduje, że tak i tak tutaj się zmieszczą jakieś drzewka. Więc co? Co by teraz tutaj możemy zrobić? Czy jeszcze chcemy to jakoś tutaj na pół? Raczej, raczej nie. Czy jakieś rzeczy będziemy chcieli tutaj jeszcze dodać? W sumie można byłoby sobie dodać takie rzeczy. Zobaczmy, czy tutaj już dodawałem autobusy. Nie dodawałem, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Ale to miasto wygląda pięknie w nocy, powiem wam. Naprawdę, naprawdę coś świetnego, zwłaszcza ten park. A jeżeli chodzi o tę, tę strefę, tutaj mi troszeczkę brakuje. Czy my mamy takie coś jak oświetlenie? To bardziej w dekoracjach będzie. I teraz tak, mamy.
Nie mamy. <laughs> Już myślałem, że to jakoś ładnie będzie sobie świeciło. Ło! No i jednak mamy. Czy jeszcze może coś jest takiego, co oświetla ładnie? Z tego co widzę, to chyba raczej nie. I teraz tak, ja bym chciał na przykład to pododawać sobie tutaj, bo naprawdę ładnie to wygląda. Ale no też to nie będzie pasować zbytnio, jeżeli to nie ma nawet żadnej ścieżki, która by prowadziła do tego miejsca, więc też to dziwnie by to wyglądało, chyba że zrobimy coś takiego. Tu, tu i tu. I jeszcze w tym miejscu. I wtedy możemy sobie coś takiego oczywiście pooświetlać, bo fajnie by to wyglądało. Coś takiego i jeszcze w tym miejscu. No i coś takiego niech się tutaj świeci, bo naprawdę ładnie to wygląda. Czy jeszcze są gdzieś jakieś ciemne strefy? Może tutaj, tutaj na pewno u nas w tym parku jakieś tutaj oświetlenie dodatkowe na placu zabaw też by się przydało, jak ktoś sobie chciał dłużej posiedzieć na tym placu zabaw. Tutaj standardowo przy tych szachach i przy tych zwykłych tutaj ławeczkach też możemy sobie walnąć. Tutaj też sobie oświetlimy troszkę teren, żeby tam pod drzewami też się ładnie świeciło. Tutaj altanka jest ładnie oświetlona i myślę, że jeszcze w tym miejscu jest fajne miejsce na oświetlenie. Oczywiście tutaj więcej drzewek nie będę chciał dodawać, ponieważ drzewek wydaje mi się, że jest wystarczająco w tym miejscu, a w tym miejscu po prostu taka bardziej pusta przestrzeń, że tak powiem. Tutaj właśnie jeszcze, nie wiem, czy wam pokazywałem tą statuę, naprawdę, naprawdę fajna i myślę, że tutaj równo fajnie by postawić można było te dwa światełka. Tutaj też widzę, że jest jakaś tam nazwa parku, tylko że nie da się jej przeczytać, bo postawiłem po prostu taki pierwszy lepszy znak, który powiedzmy, że imituje tą nazwę parku. Dobra, myślę, że możemy na razie skończyć już gadać, a zająć się tutaj tym wszystkim, jeżeli chodzi o te mieszkania. I widzę już powoli malutki problem, bo średnie zapotrzebowanie na rejony powoli zaczyna rosnąć, co mnie troszeczkę martwi. Mm, dobra, tutaj oczywiście czwórki możemy sobie zacząć stawiać. Mm, w tym miejscu też czwórki sobie możemy strzelić, tylko na pewno stop. Stop, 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 stop. Stąd puścimy sobie na pewno ścieżkę w tamtą stronę, przejdzie sobie środkiem i w te miejsce sobie też przejdzie. Więc co? Tutaj musimy sobie wejść na razie w te miejsce, ścieżki i standardowo musimy sobie to zrobić, tylko może zrobimy coś takiego na początku. Dobra, od razu lepiej. Teraz tak, stąd lecimy tu. Krzywa linia.
Tutaj, stąd polecimy sobie tutaj i stąd polecimy sobie tutaj i stąd polecimy sobie już gdzieś w te miejsce i wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Tutaj będą mogli sobie stąd przejść aż w te miejsce, zamiast sobie iść albo tędy, albo tędy, więc naprawdę, naprawdę fajne miejsce. I teraz tutaj można byłoby zrobić tak samo. Ale tutaj myślę, że po prostu zrobimy coś takiego. Eee, coś, może weźmy sobie coś takiego. Tu, tu i w te miejsce, coś takiego. I tutaj takie fajny mały park, można powiedzieć, że jest zrobione. Jeszcze stąd możemy sobie poprowadzić na przykład gdzieś dotąd. Co tu się wydarzyło? Zbóż to i teraz tak. Tu, tu, oho. I coś takiego w tym miejscu. I stąd jeszcze sobie pociśniemy w te miejsce. Gdzieś, niech będzie nawet w tym miejscu. I coś takiego tutaj jest naprawdę fajnie zrobione. I teraz zobaczmy teraz sobie tutaj. Tutaj może zostawmy zrobić, albo nie, zróbmy coś takiego, taką najprostszą ścieżkę stąd. Na prostym. Zrobimy sobie stąd w te miejsce i gdzieś w te miejsce. A tutaj, tutaj już zostawimy sobie, o, albo dobra, nie, też niech będzie jakaś ścieżka stąd na przykład, niech sobie idzie w tę stronę. Tutaj najprostszą ścieżkę sobie wybierzemy, bo już nie chcę sobie zabierać aż tyle kratek budowlanych dla, e, dla, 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 dla naszych e, domków. Dobra, weźmy sobie, może zróbmy coś takiego w tym miejscu. Tutaj sobie zrobimy takie dwa różne domki. Tu niech się już budują. E, to sobie usuniemy, tutaj sobie zrobimy taki domek też cztery na cztery, tutaj trzy na trzy i dwa na dwa. Tutaj sobie zrobimy coś takiego, tutaj klasyczny domek i tutaj domki trzy na trzy i dwa na dwa. Dobra, jak to będzie? Tutaj niech się już zaczynają budować. Fajnie by było. Dobra, widzę, że oni już się zaczynają budować, więc to mnie bardzo cieszy. Tutaj sobie zrobimy strefę dla sklepów. Nawet całą możemy sobie uderzyć. Tutaj sobie kolejne domki zrobimy i myślę, że możemy się zająć już tą strefą. Tutaj oczywiście na trzy, tutaj tak samo będziemy sobie robili wszystkie domki na trzy. Tutaj też można sobie zrobić domek. Tutaj standardowo domki i tutaj tak samo. Tutaj zrobimy sobie coś takiego, że tu sobie usuniemy, tu sobie pociśniemy w te miejsce i tutaj coś takiego sobie też strzelimy. Tutaj będę chciał oczywiście zrobić sobie w tym miejscu będę chciał sobie zrobić, jak to się nazywa, jakieś ładne krzaczki od strony ulicy.
Yy, Tutaj widzę, że potrzebują wody. W ogóle, którą już mam minutę, osiemnasta minuta odcinka. Zawsze te odcinki Cities Skylines lecą bardzo, bardzo yy, szybko. W ogóle jak to wygląda też z tą wodą, żebyśmy zaraz nie przesadzili z tą wodą. Yy, W sensie chodzi mi o to, że z tymi budynkami, bo cały czas stawiam te nowe budynki, a oni przecież tą wodę też potrzebują. Ale widzę, że dostępność wodociągu z wodą jest na, na jak najwyższym poziomie, więc na razie możemy sobie pozwolić na wariactwo. Tutaj z elektrownią, elektrycznością musimy troszeczkę bardziej uważać, bo jednak tutaj mają troszeczkę większe zapotrzebowanie. Dobra, zróbmy coś takiego, coś takiego i coś w tym stylu. Tutaj sobie zwalniemy jeszcze troszeczkę też i może jakiś sklepik też niech sobie tutaj będzie. Tutaj sobie dodamy jakieś rzeczy takie i tutaj możemy sobie strzelić jeszcze w tym miejscu coś takiego. No i możemy sobie puścić i zobaczycie za chwileczkę, że będziemy potrzebowali centrum tych, tych takich przemysłowych, więc ja sobie może strzelę z jedno takie, może nawet sobie strzelimy takie coś jeszcze. I tu już będzie też taki, no właśnie, tu będzie tak pod farmę, więc to mnie bardzo cieszy. Też oni nie zatruwają w ogóle środowiska, to jest bardzo, bardzo fajne. Dobra, tutaj oczywiście będzie się powoli wszystko budowało. I teraz tak, jeszcze zanim to wszystko mi tutaj urośnie, może jakieś dekoracyjne rzeczy sobie dodamy. Na przykład taki ogród botaniczny albo jakiś park. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Plac Paradoks. Ok, fajny. Tutaj są boiska, co to jest w ogóle? Wycieczka balonem ćwierka, ale fajne. Eee, szkoda, że tego jeszcze sobie kupić nie możemy. Plac ze stolikami, plac z drzewami. Kurde, powiem wam, że tutaj jest fajnie. Tutaj troszeczkę jest słabo, więc myślę, że w tym miejscu by się przydało coś takiego postawić. Dobra, postawmy w tym miejscu i od razu troszeczkę rozweselimy naszych mieszkańców. Zawsze będzie ten grunt troszeczkę droższy, bo jeżeli chodzi o to, że im lepiej oni tutaj się bawią, może to pokażę najlepiej w tym miejscu. W tym miejscu to mogę pokazać. Dobra, dwunastu pracowników. Gdzie to tutaj piszę? Tutaj jest sklep, tutaj jest rezydencja. Czekajcie, pokażcie mi jakiś domek mieszkalny. W tym miejscu najlepiej to będzie można sprawdzić. Budynek rejonu mieszkalnego o małym zagęszczeniu. Dobra, i to jest trzy na trzy gospodarczy dom. Tutaj coś takiego. I tutaj chodzi o to, że no możecie sobie prze, prze, przeczytać to. I jeżeli chodzi też o to po prostu tutaj, oni mają droższy ten dom, przez to oni się bardziej cieszą, że ten grunt jest droższy i przez to tam są tam później więcej wykształceni, a im więcej są wykształceni, tym mniej generują śmieci, co jest naprawdę, naprawdę fajne. Tutaj widzę, że za chwileczkę będziemy mieli już kolejne miasteczko, brakuje nam naprawdę, naprawdę niewielu. Tak więc co? Puszczamy sobie oczywiście to, żeby nam już przyszli ci goście i I powinno nam zaraz wskoczyć y, miasto i <laughs> zaczynają nam umierać. Dobra, jest, mamy to. Y, Ruchliwe miasteczko, nowe przepisy, oczywiście budynki unikatowe poziomu czwartego, turystyka, y, specjalizacja przemysłu naftowego, y, darmowy transport publiczny, y, zakaz ruchu ciężarówkami, ok, ciekawe, y, nowe drogi i oczywiście y, ogród tropikalny, duże stacje, y, elektrownie naftowe i inne takie pierdoły. Ale tym już zajmiemy się w kolejnym odcinku, tak więc ja was do niego zapraszam, do usłyszenia w kolejnych. No i siema.